Kulinarne triki, których uczą na kursach gastronomicznych. Te sprytne triki na obieranie oszczędzają mi sporo nerwów i czasu. Weź pomarańczę i odetnij z niej dwa boki. Następnie przekrój w jednym miejscu skórkę. Rozłóż owoc na płasko. W ten sposób powstaną stożki z pomarańczy, które łatwo oderwać od skórki, bez zbędnego obierania całego owocu. Pieczarki pojawiają się w wielu przepisach. Często przed smażeniem lub gotowaniem należy pociąć je w paski. Aby zrobić to szybko, jak szef kuchni, należy oderwać z nich pnie. Następnie ułożyć ich kapelusze jeden na drugim. Przyda się również długi patyczek do szaszłyków. Należy wbić go w pieczarki. Teraz za pomocą noża tniemy je na plasterki. Ten trik sprawia, że pocięcie całej paczki grzybów trwa 3 razy szybciej. Seler naciowy jest zdrowym i pysznym składnikiem. Niewiele osób wie, że istnieje szybki sposób, by pozbyć się z niego łukowatych części. Aby to zrobić, należy chwycić seler za dwie końcówki. Następnie zgiąć, twardsza końcówka złamie się sama w odpowiednim miejscu. Następnie należy unieść ją ku górze i pociągnąć w stronę drugiego końca warzywa. Jak za pomocą magicznej różdżki oderwiemy w ten sposób łykowate części. Wiele osób nie kupuje pomelo ze względu na trudności w obieraniu. Grube tkanki łączące owoc w środku są irytujące i trudne do oddzielenia. Jest na to sprytny sposób. Wystarczy pociąć owoc wraz ze skórką na plasterki. Powinny mieć około 3 cm. Następnie przecinamy plastry na pół. Rękami oddzielamy smaczne i soczyste części owoca. Odchodzą same, bez przywierania do białych części. Daj znać, z jakiego miasta nas oglądasz. Każdy miłośnik awokado powinien znać ten trik. Jeśli choć raz przeciąłeś się podczas obierania lub wyciągania z niego pestki, ten sposób oszczędzi ci sporo nerwów. Przetnij awokado na pół. Następnie odłóż nóż. Pestkę można wyjąć w mniej inwazyjny sposób. Wystarczy nacisnąć owoc z drugiej strony przez skórkę, na wysokości pestki. W ten sposób wypchniesz ją z zielonego miąższu, bez uszkadzania go. Skórkę można zdjąć z niego na dwa sposoby. Pierwszy wymaga użycia noża. Połóż połówkę z awokado na płasko i przetnij ją na pół. Następnie chwyć końcówkę skórki i zerwij ją z zielonej części. Powinna odejść bez większego problemu. Druga metoda nada się lepiej do mocno dojrzałych okazów. Chwyć połówkę w jednej ręce, do drugiej weź dużą łyżkę i z jej pomocą wydrąż miąższ ze skórki.
Obieranie kiwi ze skórki nie jest najłatwiejszym zadaniem. Na szczęście jest na to sposób. Wystarczy obciąć z niej obie końcówki. Następnie za pomocą metalowej łyżeczki należy oderwać skórkę od owoca. Obracamy łyżką tak długo, aż owoc w całości wyjdzie ze skórki i gotowe. Mango to zmora kucharzy. Wszystko ze względu na trudną do wycięcia pestkę. Zaczynamy od nacięcia mango pionowymi liniami. Ważne, aby nóż dotknął pestki. Następnie odrywamy z niego ćwiartki. Aby pozbyć się skórki, potrzebna będzie szklanka. Nabijamy ćwiartkę o jej rant. Jak najbliżej skórki. Następnie zdecydowanym i płynnym ruchem naciskamy. Szklanka oddzieli skórkę od miąższu w kilka sekund. Nie obieram już czosnku. To strata energii i czasu. Wystarczy do tego zwykły słoik. Zgniatam lekko główkę i wrzucam do słoika. Następnie wstrząsam nim energicznie, tak aby czosnek obijał się o ścianki. Po kilkunastu sekundach otwieram słoik i gotowe. Ząbki same wychodzą z łupin. Nie używam noża do szatkowania białej kapusty. To jest strata czasu, a kawałki zawsze wychodzą za grube. Zamiast tego biorę kawałek do ręki, do drugiej biorę zwykłą obieraczkę do warzyw. Szybkimi ruchami przesuwam po krawędzi kapusty. Obieraczka szatkuje ją w idealnie cienkie kawałki. Robi to o wiele szybciej niż tradycyjny nóż. Znaliście ten patent?